Cześć, dzień dobry, zapraszam Cię przez wspólną przeprawę przez prawo administracyjne do matury z WOS-u. Ono wcale nie jest takie straszne, jak się wydaje, wcale nie jest takie trudne, jest na pewno praktyczne i nie ma aż tak dużo elementów, które trzeba wiedzieć do matury, natomiast trochę tam ich jest, tak? Powiem Ci o takich trzech najważniejszych wymaganiach maturalnych, które koniecznie trzeba znać. Powiem Ci też, gdzie egzaminatorzy mogą zastawić na nas pułapki oraz gwiazdką oznaczę te miejsca, które moim zdaniem są najbardziej prawdopodobne, żeby na maturze się pojawiły, więc zapraszam Cię do obejrzenia tego wideo. To wideo oczywiście temat Wy wybraliście, podobnie jak i temat poprzednich nagrań. Zostały nam jeszcze dwa i nad nimi intensywnie pracuję. Prawo. Pamiętaj proszę, że sprawa obowiązuje wszystko na maturze w tym roku, tak? Czyli i cywilne, i karne, i konstytucyjne, i człowieka, tak? Bardzo kompleksowo omawiam to na kursie, bo w praktyce obecnie już nie ma miejsca na ten kurs. Dostaję pytania, czy można się zapisać na przyszły rok. Jeszcze nie są zapisy otwarte, ale na pewno niedługo jakoś będą. Też będzie dostępnych 100 miejsc, 100 miejsc, nie więcej, bo nie chodzi mi o ilość, ale o jakość. Tego się trzymam od 4 lat i to bardzo dobrze wygląda. Natomiast jest dostępna turbopowtórka, tak? Te materiały, o których teraz Ci powiem, to są te materiały przygotowane właśnie na te ostatnie dni, a nawet na ostatnie godziny przed egzaminem z WOS-u, które moim zdaniem bardzo ułatwiają naukę. Tak, jeśli chodzi o turbopowtórkę, to jest 6 nagrań, 6 takich kompleksowych wykładów o każdym z działów i do tego są też tabele. Tak naprawdę te tabele robią robotę. Mam od Was bardzo pozytywne informacje zwrotne, więc zachęcam do takiej turbopowtórki, jeśli jeszcze Cię nie ma na pokładzie. Zachęcam też do zbioru zadań. Tam jest 10 arkuszy, dokładnie 10 tematów, takich tych, które moim zdaniem są najbardziej też prawdopodobne, żeby na maturze wystąpiły. I jeden arkusz jest przeznaczony do zrobienia w 30 minut. Tak więc to też jest taka bardzo fajna forma powtórek tuż przed egzaminem. Zadania są autorskie, zadania są moje i też zadania są o to, co moim zdaniem na egzaminie w tym roku, dokładnie w tym roku może się pojawić i też dostaję od Was bardzo pozytywne informacje zwrotne dotyczące tego zbioru, więc jest bardzo, bardzo mnie to cieszy. Nie jest jeszcze dostępna turbopowtórka pisma formalne, ale już od jutra będzie. Od jutra, czyli od, niech sprawdzę, który dzisiaj jest 7, czyli od 8 maja też będzie turbopowtórka z pism formalnych i tam będzie 10 pism, które moim zdaniem są najbardziej prawdopodobne do pojawienia się na maturze, 10 wzorów i 10 nagrań, na których te wzory omawiam, ale nie tylko wzory, też te zagadnienia prawne, które z punktu widzenia matury są istotne. Tak jak w tym nagraniu mówię o prawie administracyjnym, wzór odwołania decyzji możecie sobie pobrać, tak, ale też opowiem nie tylko o tym, jak się odwołać, bo właśnie dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o czym.
O tym, że musimy odróżniać prawo administracyjne, które jest bardzo szerokie, na przykład to jest ustawa o samorządzie gminnym, powiatowym, wojewódzkim, jest tego mnóstwo i tego nie trzeba umieć tak dokładnie, a postępowanie administracyjne, tak, w odróżnieniu od prawa administracyjnego, i to reguluje kodeks postępowania administracyjnego i mamy też postępowanie sądowo-administracyjne, które też reguluje zupełnie, zupełnie odrębna ustawa. I teraz, co tak naprawdę z tych trzech tematów jest najważniejszego do matury? Prawo administracyjne. Tutaj chciałem, żebyście potrafili odróżniać akty administracyjne od innego rodzaju dokumentów, tak? Bo tak jest wymaganie egzaminacyjne w tym roku i też o to często padają pytania i z tym uczniowie mają też duży problem. Już mówię. Akt administracyjny. Uwaga, tu będzie taka nieprzyjazna definicja, ale rozbita na fragmenty i te fragmenty będę tłumaczyć na przykładach. Akt administracyjny to władcze, jednostronne oświadczenie woli organu administracji publicznej, które określa sytuację konkretnego adresata w konkretnej sprawie. O co chodzi z tymi czterema cechami już wyjaśniam. Rozstrzygnięcie władcze, autorytatywne, czyli zobaczcie, chodzi o to, że to jest na przykład decyzja o wymiarze podatku. Nie mamy wyboru, musimy ją zapłacić, ten podatek w takiej wysokości, a na przykład jeśli urząd zawiera jakąś umowę zlecenie na wykonanie audytu, no to nie jest to już takie władcze rozstrzygnięcie, to w ogóle nie jest rozstrzygnięcie, to jest wtedy umowa między dwoma stronami, tak? Więc jednostronne, władcze rozstrzygnięcie to jest właśnie akt administracyjny, jednostronne, czyli właśnie to wydaje organ administracji, oczywiście postępowanie toczy się z naszym udziałem, my jesteśmy stroną, ale my za bardzo nie mamy wpływu na treść ostatecznego orzeczenia. O tym, jaka jest ostateczna decyzja, decyduje organ. Co jeszcze? Musi być organ administracji publicznej, tak? Czyli na przykład decyzja starosty o pozwoleniu na budowę, orzeczenie sądu, akt notarialny, czy decyzja związku zawodowego, chociaż mają te inne cechy, takie, to nie będą aktami administracyjnymi właśnie dlatego, że nie są wydane przez organ administracji publicznej. I o to często właśnie na maturze pojawiają się pytania. Podobnie również jak i o to, że adresat musi być konkretny i sytuacja musi być konkretna, czyli na przykład cofnięcie prawa jazdy przez starostę jest aktem administracyjnym, decyzja o nadaniu numeru PESEL tak, ale już uchwała Rady Gminy nie, zarządzenie wojewody nie, miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego nie, pomimo tego, że są wydawane przez organy administracyjne, ale to nie są konkretne sprawy konkretnej osoby w konkretnej sytuacji, tylko one mają charakter generalny i tu właśnie jest ta gwiazdka, bo moim zdaniem w tym roku o to może paść pytanie, więc mam nadzieję, że to rozumiecie, o co tutaj chodzi.
I teraz postępowanie administracyjne. Co tutaj jest najważniejszego? Tutaj jest najważniejsze oczywiście to, jak odwołać się od decyzji organów administracyjnych. Jakie są zasady tego odwołania? One są bardzo proste, te zasady. Zobaczcie proszę. Postępowanie administracyjne polega na tym, że mamy organ pierwszego stopnia, który wydaje decyzję. Jeśli się z nią nie zgadzamy, odwołujemy się do organu drugiego stopnia. I to wszystko nie musicie znać nazw tych organów. Jeśli będzie tekst, opis sytuacji, tekst źródłowy jakiś, tam będą wskazane te nazwy. Broń Boże, nie uczcie się ich na pamięć. Podałem tutaj taki przykład z mojej działki, bliski mi, z właśnie prawa farmaceutycznego. Mamy Wojewódzki Inspektorat Farmaceutyczny i Główny Inspektorat Farmaceutyczny. Jeśli ten wojewódzki wyda decyzję, z którą się nie zgadzamy, możemy się odwołać do głównego. Proste, prawda? Ale o czym musimy pamiętać? Musimy pamiętać, że odwołując się do tego organu drugiego stopnia, swój dokument, swoje odwołanie wysyłamy czy składamy na biurze podawczym organu, który wydał decyzję, czyli za pośrednictwem, tak? Tutaj macie fragment tego wzoru, który możecie sobie pobrać, wzoru odwołania od decyzji. Pamiętajcie proszę dobrze, bo tutaj gwiazdka właśnie to też jest często testowane na maturze, że chodzi o to, że odwołujemy się do organu wyższego stopnia, ale przez ten organ pierwszego stopnia. Dlaczego tak jest? O co tutaj chodzi? Bo pewnie w podręcznikach jest napisane, że tak jest, ale nie jest wytłumaczone dlaczego. Już wyjaśniam. Samokontrola. Organ, jeśli widzi, że się pomylił, że o kurczę, bierze ten urzędnik nasze odwołanie, o kurczę, no rzeczywiście rąbnąłem się, no to nie będzie wysyłać wyżej tego odwołania, żeby wszyscy widzieli, jaki on jest niekompetentny, tylko on sam może zmienić w trybie właśnie samokontroli tę decyzję, wydać ją ponownie, zgodnie z żądaniem strony i wtedy nie ma potrzeby, żeby to odwołanie szło wyżej, tak? To jest pierwszy powód. A drugi powód jest taki, że wszystkie akta tego postępowania są u niego. Więc on po prostu to odwołanie załącza do tych akt i całość akt przekazuje wyżej, tak? No bo jakby główny inspektor dostał nasze odwołanie, no to on by tak za bardzo nie wiedział, o co chodzi. Ktoś do mnie pisze, jakaś osoba, nie wiem o co chodzi, tak? Muszę dzwonić do tego wojewódzkiego, pytać się, co tam się działo. Więc tak od razu to wszystko ma ręce i nogi. I to jest w tym postępowaniu administracyjnym najważniejsza rzecz, którą chciałbym, żebyście do matury zapamiętali. A jeśli chodzi jeszcze o to postępowanie administracyjne, dlaczego ono jest fajne? Zobaczcie, nie ma tam wydziałów żadnych, które trzeba pamiętać, tak jak przy pozwie. Nie ma wartości przedmiotu sporu, nie pisze się czegoś takiego w odwołaniu, czy jakiejś szczególnej nazwy pisma. Po prostu odwołanie i tyle, tak? Więc jak będzie odwołanie na maturze, to proszę absolutnie się tego nie bójcie. I teraz postępowanie sądowo-administracyjne. I tutaj chciałem, żebyście potrafili wyjaśnić rolę sądownictwa administracyjnego w kontroli władzy publicznej. O co tutaj chodzi? Już Wam wyjaśniam. Zobaczcie, tu jest taki schemacik, który przygotowałem. On jest też dostępny tam na jednym ze slajdów Turbo Powtórki.
Mamy Sąd Najwyższy, któremu podlegają sądy powszechne, sądy wojskowe i mamy NSA i WSA. One nie podlegają pod Sąd Najwyższy, dobrze? To nie są sądy powszechne. Broń Boże, jeśli będzie takie pytanie prawda, fałsz, to żebyście koniecznie to pamiętali, bardzo proszę. Schemat wygląda w ten sposób. Mamy decyzję ostateczną, tak, ten głównego inspektora farmaceutycznego i teraz składamy co? Składamy skargę na nią. Skargę, dobrze? Do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, ich jest 16, dla każdego z województw jest po jednym. Łatwo zapamiętać. Jeśli WSA wyda wyrok, z którym się nie zgadzamy, przysługuje nam co? Skarga kasacyjna do NSA, tak? Ale to nie jest jakiś nadzwyczajny środek zaskarżenia. To jest zwykły środek zaskarżenia wyroku pierwszej instancji w postępowaniu sądowo-administracyjnym. Zapamiętajcie proszę, że mamy decyzję, mamy skargę do WSA i mamy skargę kasacyjną do NSA. Żadnych apelacji, dobrze? Broń Boże. To mamy w sądownictwie powszechnym apelację. Tutaj tego nie ma, bo były już takie pytania na maturze i właśnie trzeba było tam napisać co, jak się nazywa, jak się nazywa organ, jak się nazywa ten środek zaskarżenia. WSA, Wojewódzki Sąd Administracyjny, NSA, Naczelny Sąd Administracyjny, nie najwyższy, dobrze? To proszę, żebyście zapamiętali. I co jeszcze? Właśnie ta rola sądownictwa administracyjnego. Sądy administracyjne jakby nie są po to, żeby rozstrzygać spór między dwoma stronami, tak jak w prawie cywilnym, ok? Że mamy powoda, pozwanego i on rozstrzyga spór. Nie. Nie o to chodzi w sądownictwie administracyjnym. W sądownictwie administracyjnym chodzi o to, że sąd kontroluje, czy działania organu, działania urzędnika, który nie jest niezawisły, urzędu, który nie jest niezależny, czy one były zgodne z prawem. Tak? To jest idea, cel działania sądownictwa administracyjnego. O to może być pytanie, proszę, pamiętajcie, gwiazdeczka, zobaczcie w tej prezentacji. Ta kontrola co obejmuje? Właśnie, rozpatrywanie skarg na decyzję, skarg na bezczynność, tak? Jeśli organ administracyjny nic nie robi, wysyłamy mu ponaglenie, znowu nic, no to już wtedy do WSA możemy złożyć skargę na bezczynność, jak również jeszcze taka dodatkowa kompetencja tych sądów, myślę, że też w kontekście matury warto o tym pamiętać, orzekanie o zgodności z ustawami uchwał organów samorządowych i rozpatrywanie skarg na akty prawa miejscowego. Dobra, to jest taka trzecia cecha, którą też warto sobie zapisać. I teraz i co? I to już wszystko. I to już wszystko. Zachęcam, żebyś się sprawdził, czy sprawdziła właśnie w quizie 10 szybkich pytań, czy na pewno dobrze ten materiał przez Ciebie został przyswojony, więc zachęcam teraz Cię do obejrzenia właśnie tego wideo. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć, hej!